Nie widziałeś takiego tak, kurwa, nie widziałeś takiej...
Pierdolę. Jakie te luksusy, ty. Nic już takiego nie widziałem. Ja myślę, że ta chata to ma jacuzzi jakieś, a tu nic nie ma.
Jakiś, wiesz, ten...
Tyle niby pieniędzy
Biedna jest właśnie. Tyle za tą tyle pieniędzy za tą walkę z Mamedem wziął.
mają. Dlaczego takich rzeczy nie chcesz nagrywać?
Czemu?
Jaki?
No nie, on się wstydzi. Tyle pieniędzy zarobił za moją walkę z Mamedem. A ty ma kurwa balkonik, ty jakieś siedzisko, ty.
Ale to się jeszcze, to się jeszcze nie nagrywa.
Z lat 60. Nie?
Nie.
A to ja po prostu tak mówię. <laughs> Adrianie, tutaj przedyskutowałem to z Kubą i z moim wspólnikiem.
No, czyli z kimś, z sobą.
Tej lewej fundacji. <laughs> Dostajesz od nas prezent.
No, i jeszcze, co tam? Ja wygnieciona koszulka hajki.
Czekaj. Musisz w tym być.
Co, i muszę to założyć?
Tak.
Ale to musisz mnie błagać, prosić o to.
Bo chociaż tak, ty.
Chociaż bez kamery może być, może bez kamery.
Ty musisz mi błagać. Ty dobrze wiemy, że twój wideoblog beze mnie nie żyje.
Ty, proszę. Paweł, musisz mnie poprosić, czy mogę założyć koszulkę.
Poproszę cię, Adrianku, żebyś założył koszulkę.
Ale jeszcze raz.
<laughs> Poproszę cię, Adrianku, żebyś założył koszulkę, żebyś promował najlepsze zawody w Polsce.
No dobra, teraz Hubert się obrazi, że to nie są na piąchy.
Nie, to nie jest konkurencja, bo my co innego robimy.
Jak nie jest konkurencja? Jak to jest cicha wojna, człowieku.
A wiesz o tym, że po odcinku musisz koszulkę mi oddać?
Nie! Nie. No właśnie, ej, Kuba, no i teraz zweryfikujemy tą fundację charytatywną Pawlak. Jak zabierze mi koszulkę, to zawsze mówię...
No ale ty jesteś bogaczy, to dla dzieci jest, które tam mają gorzej w życiu, a ty masz za dobrze w życiu, zajebałeś mi walkę z Mamedem.
Człowieku, ja mam kurwa ten, sypialnię 2 na 3.
<laughs>
Nogi mi wystają, człowieku, za drzwi. <laughs>
No ale jesteś na osiedlu jakim dla bogaczy, bogoli.
No ale to jest tylko udawany press.
Weź, Kuba, zobacz tu z tyłu, kurde, patrz, on ma nawet plac zabaw swój. To jest jego tylko.
Prywatne.
Zobacz, ławki ma, 4 ławki ma ty.
A byłeś na Okopowej? Jaki tam jest tył plac zabaw?
No byłem, no nie, no Paweł to ma rezydencję, kurwa.
Tylko ta rezydencja...
Ja sam tymi rękami, ręcami to zrobiłem.
Tylko ta rezydencja stoi na działce i warta jest ze 4 bańki. <laughs>
9 baniek. <laughs>
Dzień dobry, moi kochani. Chciałbym tylko powiedzieć, że możecie zobaczyć, jak nisko upadłem. Skończyłem w koszulce high kick, żeby nagrać z Pawlakiem odcinek.
W końcu dobrze wygląda. Jak człowiek biznesu. <laughs>
<laughs> Także dzisiaj wpadliśmy na pomysł, wybieramy po jednej walce. Chociaż uważam, że zasady nie zostały określone dokładnie, bo już gruby oszukuje jak zawsze. <laughs> Ktoś się brudnych sztuczek, bo ja jego amatorskich walk nie mogę znaleźć.
Wtedy nie było nawet kamer.
Jak Paweł się bił, to jeszcze nie było telefonu, <laughs> kurwa, amatorsko.
<laughs>
Więc no, wybieramy po jednej walce i będziemy komentować dla was. Ja już wybrałem jednego landrynka.
Weź?
Teraz ciekawe, co Paweł wybierze.
Ja mam dwie walki właśnie takie dosyć Ciekawe.
Czyli nudne.
Do komentowania.
Ale one krótko trwają chyba, co?
Ale z Kubą ustaliłem, że ja mogę dwie zrobić. Nie, ja tutaj znalazłem specjalny kanał też nadawczy. Nie wiem, gdzie to mogę pokazać.
No gdzie chcesz?
Gaś?
Karate Rawa Karate.
No.
Karate Rakate. I tutaj sobie znalazłem amatorskiego.
No. Ale to są wszystkie oni moje specjalnie.
O, Sochaczew. Zaraz już od razu pokażę wam, że już miał naprawdę miał we łbie, bo już miał wtedy podpisane Adrian Golden Bartosiński, to już wtedy się pojechał już.
<laughs>
A to było 8 lat temu. <laughs> Także no, on już wtedy był jakiś pewny siebie.
Nie! Nie 8.
No 8 jest zapisane.
Dalej.
A, to może później wstawili.
2016. To masz prawie 10 lat temu, 9,5 roku.
Także on już wtedy miał nasrane. Uuuu. Już wtedy już myślał, że jest najlepszy. A jak zobaczycie walkę amatorską jego, to zrozumiecie, że nie był.
No wtedy jeszcze nie.
No dobra, to grajcie
Ale powiem tylko tak. Jak ja zaczynałem amatorsko, to Pawlak już był w UFC, a teraz go biję. Czyli, ej, czyli co? Kto jest lepszy? <laughs>
Akurat co innego widziałem w poniedziałek, jak dostałeś prawego na ścianie. O Jezu! I od razu ty i w stójce, ty, miała być stójka, nagle zaczął sprowadzać ty, ze strachu w gacie.
Ja tylko słyszałem o kombinacji prawy-lewy, który urwał ci głowę, który trener Pepłowski wspomina do dzisiaj, że gdybym nie zatrzymał tej ręki, prawdopodobnie Pawlaka by z nami nie było.
Ty, ale prawy...
<laughs> Prawdopodobnie czwarta edycja Haki odbyłaby się o jednego włodarza mniej.
Albo na pogrzebie.
3, 4, no już nawet próbuję oszukać tak. Nie liczy, tylko żeby... 3, 4 i na 3, 3, 4.
3. Dobra. 3, 4. 3.
Masz to? Masz to? Widziałeś to?
<laughs> Co?
No było trochę, Paweł,
Dyskwalifikacja.
<laughs> Co?
trochę oszukany.
Ja pierdolę, on nawet nie umie być.
Co? No kurwa, mam opóźniony trochę refleks, bo dawno też nie walczyłem, dopiero wracam, tak?
To po tym 3-2 ostatnim masz jeszcze opóźniony, kurwa. <laughs> Dostałeś, dawaj jeszcze raz.
Dokładnie. Dobra.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4. 3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
Było 1, 1.
Widzisz, co on odpierdala?
No 1, 1 jest. 3, 4.
A to źle.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 1.
3. Ty, 2, 2 było.
3, 1. Dobra, to ja wybieram.
No ale to zaczyna.
Niech on będzie pierwszy. <laughs> Jako zostaję sobie na koniec.
Nie. To jest takie krótkie, to jest taki bonus tylko.
No to bonus na koniec dajmy.
Amatorską bonus?
Ale jaką masz drugą?
No i tak ją puścisz, dawaj no za minutę.
No możesz właśnie zdradź widzom, powiedz.
Myślałem o tym, żeby demony twoje powróciły.
Padilla?
A, ja wiem jakie demony, bez kitu.
Demony z kategorii 8-4.
<laughs>
Że walka z Mamedem? Nie, wolałbym tego nie oglądać. <laughs> Wolałbym każdą inną, <laughs> tylko nie to.
<laughs> On może w tej łodzi nie zawalczyć.
Ty, wolałbym każdą inną, tylko nie z Mamedem.
<laughs>
No Paweł, to nie patrz tak na mnie, ty wybierasz.
To poproszę z Mamedem. <laughs>
<laughs>
Kamerzysta, odpalaj! Spokojnie, nie denerwuj się. Ty, ja mu gadałem ze 20 razy już.
Zapomniałem, bo już nie gadałem. <laughs> Tak.
On się wkurwił.
Nie lubię oglądać.
Zobacz, zobacz jak się wkurwił.
Znaczy...
Ja pierdolę. On słyszał mamy tak.
Ale ja ją generalnie oglądałem razy, tylko do momentu poddania wyłączałem.
To dzisiaj to obejrzymy całą.
Kurwa, myślałem, że będzie Padilla albo tego, Parnasa.
Adrianu, jak chcesz, no to masz kartę tą, jak to się mówi, stop. Mówisz stop. Jak w Swingersach jest hasło stop, to masz teraz hasło tutaj u nas, że mówisz stop i nie ma tej walki. Może ci terapię zrobię psychologiczną teraz. <laughs>
Adrian, z czym ci się kojarzy balacha?
Ekskluzywny content, ty jeszcze nie gadałeś o tym, no.
Nie, walki nie... Ale 15-0, widzicie, jak to wygląda?
Uwaga, zaczynamy walkę stulecia, to znaczy moją walkę, bo ja miałem bić się w tej walce, ale no.
Ty, a Paweł tak, jak Różal. Ja miałem walczyć w tej walce.
Ale no. No dobra, od razu zacznijmy od tego, że Adrian od razu sprowadził swojego przeciwnika, ponieważ wiedział, że będzie się bił w 8-4 i
Oponenta.
Do tej kamery.
troszkę większą suplementację dorzucił do tej walki.
Ej, ja to tak...
Także...
A to głupi skrót, o, ale ucina. No nic, tak musimy obejrzeć.
O. No dobra, wiem, widziałem.
Bo ucięło 3,5 minuty.
Ty, ale tam 3 minuty na ziemi było.
No wiem, ale chciałem, myśmy pogadali, co mogłem w tej sytuacji zrobić.
Dobra, ja tu powiem, co było, bo ja pamiętam tą walkę, była bardzo nudna.
Co mogłem?
No to
Adrian po prostu trzymał Mameda 3 minuty i nic się nie działo.
No. O, ale tu trochę pikiet dostał.
Tutaj Adrian starał się trafiać Mameda z góry, ale no niestety nic z tego nie wyszło.
O, mogłem iść po nogę.
Zaczęli się przytulać, później Mamed rozmawiał z nim o życiu.
Żeby tak mocno nie bił.
Że Adrian spokojnie, to jest walka trzyrundowa. Nie bij się tak mocno, masz za dużo testosteronu w sobie i dlatego ta agresja wychodzi z ciebie.
<laughs> Jesteś agresywny. Jesteś za agresywny.
<laughs> Trochę spokojnie, spokojnie. Ogólnie uważam, że Adrian wszystko postawił na jedną rundę w tej walce, ponieważ czuł swoją pewność siebie, że jest bardzo silny. Ile ty wtedy ważyłeś? 99, tak? Na walce?
105.
105.
Ja ważyłem więcej o 7 kg od Kubery.
<laughs> Okej.
Nie, no nie wiem ile ważyłem, z 92. Ale dużo się czułem, że ważę.
I tu.
Za dużo ważyłem. Nie czułem się jakiś taki...
A widzisz, to był ten respekt za duży, widzisz, podałeś mu rękę, żeby wstał.
No, dokładnie. Nie wiem, czy wiecie widzowie, ale Mamed wszedł w grę psychologiczną z Adrianem.
Znaczy ja wszedłem w jego grę.
I on wszedł i stracił Adrian wtedy swoją jakby czujność.
Czujność. Ty, ale ogólnie to w tej drugiej rundzie zmęczony trochę już był, nie?
No wiem. Ty, ja myślałem, że ty powiesz, że ty byłeś zmęczony.
Wsłaniał się. A, ja byłem zmęczony, no.
No, zaczynamy drugą rundę właśnie, drodzy kibice, no wiadomo, stójka Adriana fenomenalna jak zawsze, bez gardy.
O!
Ale tu mnie zaskoczył.
To było coś pięknego.
Dobrze to mordę
Dlatego cały czas uważam, że walka Bartosińskiego z Pawlakiem byłaby dla niego bardzo ciężka. Bo Pawlak jest taki...
Dla Pawlaka bardzo.
Bo Pawlak jest jak Mamed.
Bo w następnej walce zobaczycie, jak wygląda Pawlak po 3 minutach zapasów.
A. I znowu ja lubię łapać i rzucać, łapać i rzucać, jak wujo Pudzian.
<laughs> A co, nieładne obalenie?
Tylko żeby przewrócić.
Widziałeś to obalenie?
A czemu nie masz czegoś takiego, żeby bić się w stójce jak mężczyzna?
Biłem się ostatnio. Ile walk można bić się w stójce, chłopie?
No ale przez to, że musiałeś, bo zerwałeś biceps, a tak to wiesz.
Nie, nie musiałem. Chciałem dać show. Chciałem, żeby publika mnie kochała. <laughs>
<laughs> Wasia, dostałeś dodatkowy bonus?
Tak.
Który miałeś dostać?
Tak.
O i zobaczcie, i o tym co mówiłem. Adrian ważył 105 kilo i niestety zaczął troszeczkę puchnąć.
O tu, że tak się nie przełamałem go.
No i tu zaczęły być już troszkę problemy. Ale dobrze, to jest terapia. Adrian, lekceważyłeś wtedy jeszcze Mameda, czy już nie?
Nie, wtedy czułem, że zobacz, że jak mnie Widziałeś?
Ty, że puchnę!
Ale on jest spuchnięty to ogólnie.
On nie miał siły, człowieku, tylko ja, zobacz, jak ja wbiegłem, ja tego nie rozumiem.
No.
Jeszcze już tak podpaliłem przez to, że on uciekał. Widzisz, spójrz na moje nogi, zobacz, zobacz, zobacz. Tak, widziałeś?
O.
Że jakby tak chciałem wbiec szybko w niego ciosami, że zgubiłem równowagę.
Ty, Adrian, ale to ja...
No i tu...
Ty, Adrian, ale to ja miałem komentować, nie ty!
Ale mówię ci
A ja próbuję mi wchodzić w moją komentatorkę ciągle.
ci moje odczucia. A no a tutaj to już nie mam nic więcej do powiedzenia. Ej, tutaj jest początek mojego końca.
Słuchaj, jak to się mówi? Gwiazdy sprzyjały Mamedowi jak zawsze. I tu dużo błędów taktycznych, dużo błędów Adriana, nie chcę nic mówić, ale no w poniedziałek to samo.
Tu zjebałem, że... O, tu, że...
To samo Adrian przeżył ze mną.
O, ale nie...
Też go zapiąłem tak za plecy.
Ale ty jak zapinasz plecy, to jakby Patrycja mnie zapinała za plecami, trzymała za plecami, to jest...
<laughs> O kurde.
To jakbym chciał, to bym cię zrzucił. O Jezu!
No i tutaj.
O Jezu!
Bardzo przykry, ty, bardzo przykry moment Adriana.
A! Aż mnie zabolała ręka! A!
Ty, mnie trochę też.
Ej! A! Nic, nic, to mój jeden biceps.
Dawaj, dawaj. Można powiedzieć, że nie komentowałem za bardzo tej walki, tylko Adrian komentował, bo mi się wtryniał w słowo.
Poczekaj, terapia psychologiczna, już przejdę przez to.
Ale...
Nigdy nie obejrzałem do końca tego. O! O! Wszyscy, co są tam z nim w tym narożniku, po kolei będą mieli ze mną super fighty.
Już z nimi nie gadam. <laughs> Ty, ale to jest waga ciężka wszyscy praktycznie.
Wszyscy! Nie ma znaczenia.
O, właśnie, słuchaj. Teraz zobaczymy, czy się z menadżerem przytulisz. <laughs>
O, przytulę się, bo ja biegłem do menadżera płakać, nie do żony i trenera, tylko do menadżera.
Czyli jednak menadżer był dla ciebie ważną postacią w życiu.
Najważniejszą ze wszystkich.
Adrian, to czemu...
<laughs> Czemu tak wyszło, jak wyszło?
To czemu nie jesteście razem? Ty jak dobrze żywa, zobacz.
Ale to emocje, ale to są emocje.
<laughs> O kurde.
Ej, pierwszy raz oglądam całą walkę. Znaczy tak, że oglądałem walkę, ale nie oglądałem tego, co działo się po walce.
Serio?
Wiecie, o co chodzi? Maciek wzruszony. O właśnie, bo chciałem ci powiedzieć, że teraz obejrzymy wszystkie nokauty Kuberskiego.
<laughs> <laughs> Żeby się...
I chciałbym zobaczyć, jak a Paweł po drugim nokaucie.
Ty, czy zbieracze?
Proszę cię, proszę cię, Adrian, wyłącz to. Błagam cię, wyłącz to, nie mogę na to patrzeć, to jest straszne! Nie, a tam wszystkie takie, ty, jak upadają trupy normalnie, trzeci, czwarty nokaut.
Paczuski.
<laughs> Ej, nie oglądamy jego walk, tam i tak nie będzie nic ciekawego. Oglądamy wszystkie nokauty Kuberskiego i pogadamy o nich.
Ja słuchaj, ja mogę zawalczyć w Łodzi z jak najsłabszym zawodnikiem.
Ja wiem z kim.
Najlepiej z kimś z Ukrainy, Białorusi, kogoś ze słabym rekordem.
Ty, poczekaj, ranking. O, Andy Vrtačić. Vrtačić, myślę, że byłby okej.
To jest ten, co z Michalskim się bił?
No.
Nie, agresywny za
Nie, to nie.
Za dobry.
bardzo.
Nie, kogoś innego.
Ty, Paweł, ciężko będzie dać ci kość na odbudowanie w 8-4 z pierwszej dziesiątki.
No to mogę z 7-7 kogoś wziąć.
Ja znowu Konstantinini tylko znam.
To naprawdę... Ty, to za Bartosem się bił?
No.
O, chcesz?
Ty, ja bym go wziął, no.
Konstantin, ale mógłbyś mieć ciężko z nim. Zaraz...
No ja nie chcę słabej walki.
Konstantin Linnik.
<laughs> Ja chcę walkę, wiesz, żeby ludzie to oglądali.
Zaraz ci powiem ile... Czekaj, zaraz ci powiem, jaki ma aktualnie rekord Konstantin Linnik, bo to jest kurwa niesamowite.
25 minut, show. Pewnie dodatni.
Wiesz jak on sobie nie, no teraz ma aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 8 przegranych z rzędu oczywiście.
Nie ma dużo.
Nie zgadniecie w których rundach.
Pewnie w pierwszych.
I wszystko raczej nawet w pierwszych minutach. A nie zgadniecie, że potrafił mieć 3 walki jednego wieczoru i wpisane do Apology. Na przykład zobacz.
Ale wygrane?
Wojownik! Hej!
Wygrane?
Bije się na jakiejś ukraińskiej tej WJF i ma tak, zobacz, december, december, december 22 i ma 3 walki jednego wieczoru i ma wpisane 3 wygrane, człowieku.
To jest prawdziwy wojownik, nie kalkuluje.
A jaki ma rekord teraz?
22, 26. No on jedzie na 10 przegranych, potem jedzie se nabija u siebie w szkole w Ukrainie.
Nie, no ty.
No zobacz, zobacz, jaka to jest gala, że nie wiadomo o co tam chodzi. Oni se tam nabijają rekordy te Ukraińcy, ja nie wiem jak to działa.
A ile Adrian zrobił takich walk pierwszych? Z 10.
15, do 15 z, do walki z Mamedem.
<laughs> No, dokładnie.
Do walki z Mamedem. A potem przyszła bolesna weryfikacja.
<laughs>
Adrian Błeszyński versus Paweł Pawlak.
Jaki on jest przewidywalny.
Ja chciałbym zobaczyć trylogię.
Nie wagina. Ty, w sumie też mógłbym zrobić trylogię.
Ale Paweł powiedział, że już nigdy nie będzie z Błeszkiem walki. Pod żadnym pozorem.
<laughs> O właśnie.
Już woli Kuberskiego niż jeszcze raz przechodzić to, co z Błeszkiem przechodził.
Nie, dodam tylko, że wtedy przechodziłem z 77 na 84 i byłem bardzo malutki. Znaczy tylko...
Pawlak w swoim stylu ucieka, nic nie robi. Front, front, kto by się spodziewał tego po nim? Znowu front! Matko Boska! Ej, wprowadził jakąś nową broń do arsenału. <laughs> Nie, zaraz was zaskoczy Paweł, zaraz zobaczycie. Już za chwilę.
Krew się poleje.
Kolejny front.
Ale młodziutki Paweł.
Patrzcie, jest i słynne haczenie prawą nogą.
Dziękuję.
Kiedyś tak obalałeś, co? A teraz ciężej tym obalać.
Nadal bym tym obalił.
<clears throat> No i Paweł w pierwszej rundzie
Jest zajebisty. <laughs>
wygrał 10-8 prawdopodobnie.
Tak, 10-8 było, no.
Ale problemy zaczną się od drugiej. Ciekawe, czemu się tak kurwa zmęczyłeś tutaj.
No bo byłem chory.
Nie, ale może też trochę tempo sobie narzuciłeś.
No mówię, że byłem chory. Oni cały czas gadają mi, że ja się za mocno tempo narzuciłem.
Nikt w to nie wierzy. No ale mogłeś być chory i zawalczyć spokojniej.
No nie, bo ja chciałem go w pierwszej rundzie skończyć, żeby wyszło.
No to żeś skończył remisem na końcu. Ty wygrałeś pierwszą 10-8, drugą 10-9, a 3 dali jemu tych dwóch.
Ale... Tak, no. Ale tu już na autopilocie straszliwym.
No i my sobie siedzimy w narożniku, mówimy, dobra, w drugiej rundzie się to skończy.
<laughs> Dokładnie.
Po czym w drugiej rundzie gruby wstaje w połowie rundy, podpiera się pod pachy i prawie się przewraca. Ja mówię, o kurwa.
<laughs>
Mówię, co mu się stało?
Co tu podpowiedzieć?
No zobaczysz, że w drugiej to czegoś... Nie widziałem tego czegoś takiego.
Wiem, tu od razu jakiego guza dostał Adrian. To jest Grand Pan, a nie twoje jakieś bicie w powietrze.
O, na jedną rundę to każdy ma dobry ground and pound. Zobaczymy, jak będziesz miał ground and pound 34, 5.
<laughs> O kurde,
<laughs>
Ty już w pierwszej rundzie już
ale jaja.
No właśnie, już wyglądałeś na zmęczonego, nie?
zmęczony.
No.
Ale ja już widziałem tą, o zobacz, już kuc... Ja pier... 4 minuty poszły walki. Znaczy 5.
I tu modlę się Boże, żeby to rozciąć mu tylko, żeby wiesz, zakończył sędzia, wiesz, walkę, nie? Chyba tu jakieś łokcie walne, o właśnie.
Patrz, że...
O,
To będzie widać nagranie?
No będzie, będzie.
Jak idzie na pierdolę.
o patrz. I haczenie znowu! To jest jak jesteś zmęczony, to zrobisz.
Jest! Oj.
O nie, no ciężkie przeżycie. To już mi się kręciło tak w...
Tu jeszcze obalisz, pamiętam? Bo tu jeszcze raz go obalisz.
Nie no, drugą jeszcze wygrałem. Ale to już mi się tak kręciło w głowie, że już nic nie widziałem praktycznie.
Ale tu gdzieś jeszcze go obalisz raz gdzieś. Ty, Kuba.
A uwaga, zaczynamy komentowanie, proszę Adrianie.
Paweł wygląda jak co najmniej po dwóch ćwiartkach.
<laughs> Żeby przeżyć, no.
Ale ci wykupił. No on to się już potem czołgał do narożnika, człowieku.
No, było, no.
Zobacz. Ja pierdolę.
O.
No bo, a ty to było ładne obalenie.
Instynkt! Instynkt! To jest wszystko instynkt zapaśnika.
Ale inaczej ja mam swoją teorię, on nie był chory. Paweł poszedł w tej walce 3 razy po obalenie i wygląda właśnie tak, jak wygląda.
O kurde.
<laughs> Ty. Paweł po prostu nie używa zapasów, a jak zaczął ich używać, to mówi tak. Zrobił te 3 próby, mówi tak. Ale te zapasy męczą. Nie spodziewałbym się.
Po pierwsze, to ja decyduję, w jakiej płaszczyźnie się bijemy, więc jak będę chciał zapasy robić całą walkę, młyny, będę robił się nie zmęczę.
W stójce to się można bić. Ale to nie jest statement do Kuberskiego, daj spokój, na razie gadamy o tej walce, kurwa. Daj już mu spokój.
<laughs> O kurde.
Bo chłop nie weźmie tej walki na grudzień.
Weź mnie. O.
Oj.
Ty, on komentuje, czy on się tylko... Ty, on...
Cieszę się każdym ciosem, który trafia Błesiński. <laughs>
<laughs> O, już haczenie wychodziło.
Oj, tył głowy.
Bo on już wyczaił.
Dyskwalifikacja powinna być.
Ty, ale ciekawe, czy będą pokazywać, jak się opierałeś na te nogi. Tak, wiesz jak?
A no.
Że ty tak.
W trakcie walki.
<laughs>
Tylko nie wiem, czy tu będzie pokazane, bo w walce było, a w skrócie może nie być, właśnie szkoda.
Nie, ciężkie przeżycie.
Ty, ale trochę ci już tu wtykiwał.
Ale wybaczcie, charakter. O, jest. No dawaj, kurde, dawaj, cwaniaczku.
Ale beka, ty. Ciekawe, jaki to jest stan zmęczenia. Ty szczerze, to
No,
O kur...
ogólnie sędzia to mówił, że gruby tak się słaniał, że powiedział, że powinien to przerwać.
powinien przerwać to. Powinien, ja tylko lubię Jarosza generalnie, bo on przeciąga.
No.
O, wziąłeś?
No.
Ja
Jarosz mówi, że jak oglądał tą walkę, to na przykład tak jak chodzi gruby nawet bez ciosu, znaczy teraz nie będziesz widział, ale że się słaniał tak na nogach, no to mówi, że to już był powód do przerwania dla sędziów na przykład, nie?
No wiem, no. Ale że stałem cały czas, to też mu pozwalało, wiesz, na kontynuowanie.
Ciekawe, czy inny sędzia by przerwał.
No, mógłby, no.
Myślę, że inny by przerwał, no. Więc wiesz, ja to po prostu...
O, sprawdziłeś to.
Ale na czutce znowu zapaśniczy instynkt.
To same haczenie, to samo haczenie. Ej, kurde, w tym skrócie nie ma tego podpierania pod nogi, a to było najśmieszniejsze. Jak się opierałeś.
No może bardzo to dobrze, że tak wyszło.
Ale walka dobra i śmieszna.
No nie wiem, to nie było akurat wtedy takie śmieszne.
No.
Nie no, wtedy to jest człowieku walka o życie.
Jakby walczył ostatnią flaszkę na bałutach, człowieku.
<laughs>
Też to widziałem tam takie właśnie.
Zobacz, zobacz, pod boczek. A ze mnie się śmieje, że tak stoję. A on na walce tak stoi. Ty, on się śmieje ze mnie, że jak stoję, gadam z kimś, to stoję tak, a on sobie na walce tak stał.
Właśnie.
A potem tak.
<laughs>
A to najlepsze.
A dziś będzie...
On stał, ty stałeś tak? A Błeszek taki zmęczony, ciągnął tak nogę już, żeby kopnąć go tak w ryj.
A nie mógł trafić. <laughs>
I on w ostatniej chwili, jak leciała noga, podnosił się.
A było!
I tak było z kilka razy, bez kitu.
Do przodu, co?
A jakby z tą wygrał, co byś zrobił?
No na pewno bym się...
Ten remis cię uratował trochę.
No.
A to było o pas, tak? Czy nie?
No, to remis to remis.
Pas, no. Nie wiem, na trzech rundach by wygrał, bo wiesz, wygrałem.
Remis to remis, nie? Ale... O, ja jeszcze jaki młody byłem.
Ale już wtedy go rozbiłem strasznie.
Patrz, jaki byłem jarząbkiem.
Uwaga, proszę, to jest
Ty, 20 lat.
moja ulubiona walka. Adrian patrzy na gościa, to był Karol Skrzypek, tak?
No, albo 19 miałem, nie wiem.
I Bartos mówi, o kurwa, o kurwa, jaki on jest wielki.
Ale tak zawsze było, to ta.
Nie, to nie ta walka.
Ale zawsze, zawsze tak było na zawodach.
A, dobra.
Stawałeś, patrzyłeś na tego chłopa z drugiej i mówi tak: kurde, ciekawe, czy to ten mój.
O, jest jego styl! Ty, brzuszek wystający jakby, wiesz, po jakichś naleśnikach.
No.
Zero rzeźbi, zero testosteronu.
No malutki wtedy byłem. Wtedy nie wiedziałem, co to jest dieta.
Pierdalałeś w piwnicy.
Parówki się jadą przed almą, człowieku.
No to jest akurat o, twoja żona.
Żona.
Fanka numer 1. On jest za duży, zdecydowanie. Dobra, pofaluję mu rękami, jakbym malował.
I dobra, i patrz, i patrz, i patrz.
Trochę, ty, trochę go oszukam. Praca na nogach.
Udam, że uderzę, udam, że uderzę i patrz teraz.
Uderzę, a chuj, będę się z nimi, bo jest za duży. Pierdolę to.
A duży był, wysoki, nie?
No, łapę i rzucam. Ja lubię.
A tu nie mogłem go obalić. Ty, obaliłem go i on podniesie do góry, chyba stąd. Czy nie jestem pewien.
Bardzo dobrze.
Nie wiem, czy on nie każe nam wrócić do stójki.
No było, było.
A czemu tak? A nie.
A nie, bo głupi sędzia, kurde, nie znam się.
A dobra, bo już myślałem.
Ale na jakimś filmiku, co pokazywałeś, tak było.
Ej, a wiecie, że miałem kiedyś taką walkę, którą sędziował mi niejaki sędzia Grzegorz Chałbiński?
Co no? To?
Dopiąłem chłopu trójkąt.
A, może był to?
Dopiąłem chłopu trójkąt za matą naszej dolidze.
No.
I ja byłem tak, że nie wypadłem za matę, ale byłem na rogu. Ja mam taki trójkąt, a on przerywa i każe nam wrócić na środek.
<laughs>
Każe mi dopinać trójkąt, dopiłem tylko taki, bo już chłop mnie nie dał i mnie zrzucił. Z takiego trójkątu. Tam było
Dobrze, Grzesiu wie, że takich gości trzeba cisnąć, no.
z 5 sekund do poddania.
Bardzo dobrze.
Ale dokumentuj, Paweł, to końcóweczkę już.
No właśnie nie mogę, bo ciągle mi wchodzi w słowo.
No Adrian z góry.
No i co, Adrian obsrany, w górze trzyma go, żeby tamten tylko nie wstał, bo jest za duży i go w stójce pobije. I uwaga, pewnie będzie ten słynny taniec Adriana, bieganie w kółko, uwaga, czekajcie.
Bieganie.
Tak, to jest ten moment. Adrian nie wiedział, co zrobić. Czy się przytulić, co? Uwaga, i zaczynamy tango. La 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 la, hej, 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 la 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 la, mam go!
Ty, Kuba, porzuć tu jezioro łabędzie.
Mam go! Udało się przejść. Mam go!
No i co? Zobacz. I patrz teraz.
I mam go!
I tak byś skończył. Cyk, cyk, plecy.
Ten mój taniec go oszukał.
Zobacz. I co?
Gościu zaczął biegać wokół mnie, tańczyć i mi tego w głowie, że nie wiedziałem, co się dzieje. Zaczarował mnie, zahipnotyzował mnie. Ale zauważyliście, że większość zawodników, z którymi bije się Adrian, to tylko stójkowcy?
Nie, dlaczego?
Bo bije się boi się parterowców.
Na ostatnich 4 walkach nie. Parnas. Dobry ma...
No to jest stójkowicz.
Nie, ma dobry zapasy parter. Haliszy też nie jest stójkowiczem. Też ma zapasy parter.
No ale w stójce się biliście. A nie, no stójka.
Patrz, koniec tam.
I kto jeszcze?
No, byczek sobie pobiegał tam.
Trzeci. No i Mamed no też jest parterowcem, ale tam już nie wyszło.
Taki bonusik.
Mamed jest parterowcem.
I uważacie, że Adrian zrobił jakiś progres? Bo ja uważam, że nie.
Nie, ej, niewiele się...
Nadal ty jest stójka, tak. Nawet gorzej trochę, bo on już myśli, że umie się bić i tak walczy.
O, menadżer dzwoni, bo nie może się dobić. Chcesz od kontakt?
Nie, może jeszcze nie.
Poczekaj, dzwonimy. Menadżer, odcinek właśnie kręcę, jestem z Pawłem Pawlakiem.
Siemano, witam.
I właśnie możemy dopiąć ten transfer, o którym mówiłem.
<laughs> O ja.
Bziki, kończymy szybko, bo no jest lipa i musimy kończyć, bo jest lipa i zagrożenie, bo jadę na kontrolę do lekarza.
No spokojnie, poczekaj, no spokojnie.
Do proktologa.
Ręki. A Paweł jedzie na kurs
<laughs> Strzelania.
strzelania.
Także uważajcie na mieście. Będę chodził z dwoma klamkami.
I...
Chcecie więcej takich odcinków?
Łapki w górę.
Łapki w górę, udostępniajcie dzwoneczki, subskrypcje. Zapraszamy na zawody high kick, największe
Czekaj jeszcze. O, właśnie, właśnie, właśnie.
O!
charytatywne zawody w Polsce. Brawo, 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 brawo.
Udostępniajcie. Brawo, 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 brawo.
<laughs>